Taka zdiagnozował tam coś.
Niepokojącego. Przejdzie na tej stronie i patrzy, tak?
Sprawa objętość szwów.
No i dochodzimy do tego miejsca.
I tu jesteśmy w tym miejscu, gdzie te tłuszcze spadają.
Problemem jest te kolana.
Teraz idziemy tutaj w górę. Bezpośrednio nad nami, wyskoczyłem. Bezpośrednio nad nami jest wyjście z kuchni.
Aha.
Czyli jedynym problemem jest to połączenie, gdzie z góry kuchnia spada w to miejsce, bo to chlapie się w to miejsce, tak?
Jest to połączenie tutaj przy budynku, gdzie nam
Zobaczy pan, to chlapie się na te kolano. Wszystko do tego dochodzi toaleta i tutaj może narastać, a jeżeli nie przypilnuje pan szamba, to wszystko się cofa, tak?
To będzie syf taki.
I tam robi ten cały czop. Czyli jedynym problemem to jest te kolano, które jest tam przy tej popielniczce.
Czyli tam by trzeba było, tak jak panowie sugerujecie, studnię jakąś robić?
To idzie w dół.
Czy...
Wie pan co, my nie sugerujemy, można by było ją zrobić. Jeżeli jest niezrobiona, to trzeba z tym żyć, można z tym żyć, tylko trzeba zwracać uwagę, bo problem jest tutaj, tak?
Nie no, już w tej chwili tłuszcze nie wylewane. Wylewane tłuszcze są albo do słoika, albo do śmieci, jak popiół jest.
Mhm. Weź tą waldę trzymaj.
I tylko końcówki. Te i papierem też przecierane są patelnie tutaj, żeby tego jak najmniej trafiało tutaj.
Ale tak jak mówię, toaleta jak dochodzi, no to ona tam się to wszystko zbiera. Tak dziwnie zrobione, że ta woda z toalety, no wszystko to spada i ta woda nie ma może siły tego odebrać.
Bo tam powinien być kawałek prosty jeszcze, a i dopiero wchodzić to, a to jest kolano w kolano i to jest
To jest jedyny problem, bo tutaj mamy cały odcinek do szamba, jest ładny, prosty, cały jest, woda nie stoi, wszystko jest ok.
Tu jest ładny odcinek. I
Odcinek z toalety do, do tego skrzyżowania też jest ok.
Czyli pilnować szamba, żeby nie cofało się i
Tak.
tak.
nic nie, prze, nie przelało
Bo
To jest najważniejsze.
się.
jeżeli szambo się cofa, to automatycznie.